Hej, witajcie kochani, z tej strony Adrianna i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. A dziś porozmawiamy sobie trochę na taki kontrowersyjny temat, ponieważ wymienię Wam marki, których nie lubię. Niektórych nie lubię do tego stopnia, że nic tam nie kupuję, a niektóre lubię, posiadam, ale mam z nimi poważny problem. Tak więc, jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i ruszamy! Pierwszą marką, której nie lubię i mam wrażenie, że nie lubi jej dość spora część osób, jest to Starbucks. I mój problem ze Starbucksem jest taki, że ja kiedy, wiecie, zaczynałam dowiadywać się, co to są social media, miałam Instagrama, oglądałam zdjęcia tych influencerek wrzucających codziennie zdjęcie kawy ze Starbucksa, to myślałam sobie, o mój Boże, kawa ze Starbucksa jest na pewno najlepszą rzeczą, jaka mi się może przytrafić w życiu. Po prostu wejdę tam, zamówię jakieś frappuccino z podwójnym toffee i bitą śmietaną, napiję się i otworzą się przede mną bramy niebios. I kiedy Starbucks wszedł do Polski, to kupiłam sobie kawę i pomyślałam sobie, wow, to jest normalna kawa, tylko strasznie droga. Więc u mnie chyba nastąpił ten problem, że moje oczekiwania były bardzo wysokie, a później zobaczyłam, że a, sieciówkowa kawiarnia jak każda inna. No dlatego przez to, że Starbucks tak bardzo pojawiał się w mediach, no to stał się symbolem tego bycia influencerem, tych social mediów i każdy teraz tak troszeczkę krzywo patrzy na Starbucksa i ja również zaczęłam na niego patrzeć właśnie przez te okulary. Wiesz, że wiecie, Starbucks, że jak sobie tam kupię kawę, to nie po to, żeby ją pić, tylko wiecie, żeby się lansować z kawką. I mam wrażenie, że jak tak idę przez centrum handlowe z tym kubkiem Starbucksa albo idę przez ulicę, to ludzie sobie myślą,
Uuu, ktoś tu chce być fajny. A zrobiłaś już zdjęcie tej kawki?
Lansik na Starbucksa zaliczony, co?
jakoś wiecie, czuję się wtedy tak głupio i nie mam tak z żadną inną kawiarnią, tylko właśnie Starbucks mi się tak negatywnie kojarzy. A poza tym nie wiem, czy ja już jestem w ogóle taka stara i taka jestem nienowoczesna. Ja nie wiem, czy ja jestem po prostu jakaś, nie wiem, mało wyluzowana, czy o co chodzi, ale jak pytają się mnie o imię i później ja siedzę, czekam na tą kawę i ktoś krzyczy kawa dla Adrianny! Herbata dla Maćka! I ja idę po tą herbatę, a potem idzie koło mnie Maciek i Maciek okazuje się być sześćdziesięcioletnim panem. Frappuccino dla Justyny! Justyna to jakaś, nie wiem, pięćdziesięcioletnia elegancko ubrana kobieta. Jak słyszę po prostu to wywoływanie przez imiona, to tak jakoś dziwnie się czuję. Wydaje mi się, że w anglojęzycznym świecie, kiedy mówią do siebie po imieniu, to jeszcze jakoś brzmi, ale w Polsce to brzmi dla mnie jakoś tak dziwnie, jakoś tak sztucznie. Jakby ktoś tak sztucznie próbował być fajny. Wiecie, o co chodzi? Mówię, może to wynika z tego, że nie mam dystansu do siebie. Ale nie wiem, to wołanie po imieniu powoduje u mnie jakieś takie... A taki cringe'u, taki, taki skurcz od razu mam. Marka numer dwa, o której chciałabym Wam powiedzieć i pewnie możecie się tutaj zdziwić, jest to marka Apple. Apple, Apple, jabłko.
I możecie się tu zdziwić, dlatego że no wiecie, mam iPhone'a i dlaczego ja mówię tutaj, że nie lubię produktów tej marki. Powiem Wam tak, ja strasznie chciałabym się przesiąść na inny telefon. Teraz Wam tutaj migam. Natomiast mój problem jest taki, że nie mogę przesiąść się na inny telefon, dlatego że iPhone robi naprawdę dobre zdjęcia i iPhone jest przystosowany dla ludzi, którzy trochę żyją w social mediach. Nie oszukujmy się, jako youtuber w tych social mediach żyję i na iPhone'ie po prostu pracuje mi się łatwiej. Kilka lat temu próbowałam przesiąść się na Samsunga, nie wyszło, była klapa, pożyczyłam od Patryka jego Huawei'a, znów mi się nie podobało, więc niestety z tym iPhone'em utknęłam, a tak jak Wam mówię, nie przepadam za marką Apple. Apple, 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 jabłko. Dlaczego? Z prostego powodu. Po prostu uważam, że ta marka jest za droga. I ja sobie zdaję sprawę, że może jestem niewyedukowana w sprawach techniki i nie zauważam tych różnic. Mój kolejny problem z iPhone'ami, z marką Apple jest taki, że miałam iPhone'a siedem, to był mój pierwszy iPhone, którego później oddałam koleżance, poleciał w świat i przerzuciłam się na iPhone'a, nie mam pojęcia jaki to jest iPhone, to jest chyba X, nie wiem. I tak spodziewałam się, że jak przejdę te kilka generacji iPhone'ów, to w ogóle w tym iPhone'ie to będzie wow, w ogóle zdjęcia będą, aaa, że tutaj się będą działy cuda, natomiast ja nie zauważyłam żadnej różnicy prócz tej w portfelu. Aaa! I jak mówię, jest to tylko moja opinia, być może wynika z tego, że jestem totalnym ignorantem, jeżeli chodzi o technologię, ale moim zdaniem nie ma zbyt dużej ilości nowych rzeczy w nowych iPhone'ach. Gacuś jęczy, dlatego że chce zjeść mojego beauty blendera, którego przed chwilą wyrwałam mu z mordy. Gacuś, nie, nie dostaniesz go, ani jedzenia, bo jesteś na diecie. Dostanie jedzenie, tylko mniej niż by sobie tego życzył. On by sobie chciał wszystko zjeść. Mam też smartwatcha Apple'a i też jestem średnio zadowolona. Ogólnie po prostu, tak jak mówiłam, te sprzęty są jak dla mnie za drogie. Na razie nie ma żadnego innego telefonu, którego bym mogła zamienić zamiast iPhone'a. Więc jak zobaczycie mnie z iPhone'em na filmie gdzieś, to proszę nie piszcie mi,
O mój Boże, jesteś taką hipokrytką, mówiłaś, że nie lubisz iPhone'a, a teraz go masz.
bo jak mówię, na razie jestem na niego skazana. Następną marką, o której chciałabym Wam powiedzieć, za którą nie przepadam, <laughs> jest Beauty Blender. Mój Beauty Blender jest już tak stary, że jak widzicie, on już przybrał swój własny, specjalistyczny, wyjątkowy dla siebie unikatowy kształt. I jeżeli chodzi o markę Beauty Blender, ja uwielbiam Beauty Blendery. Dla mnie jest to najlepsza marka produkująca gąbeczki. Natomiast mój problem jest taki, że znów, jak dla mnie Beauty Blender jest po prostu za drogi. Zaraz sprawdzę, jaka jest jego aktualna cena w Sephorze. Tak więc oryginalny Beauty Blender kosztuje w Sephorze osiemdziesiąt dziewięć złotych. Co jest ogromną ilością pieniędzy jak na gąbkę. I to gąbkę, której nie mamy po prostu na zawsze, że kupiliśmy gąbkę i ona jest. Nie, jest to gąbka, którą trzeba wymieniać. I jasne, na początku jak pojawił się Beauty Blender, to wszyscy mówili, no tak, jest drogi, ale musi tyle kosztować, bo jest taki dobry. Ale później pojawiło się wiele marek robiących produkty Kto to do mnie dzwoni? O tej godzinie. Co? A jakiś nieznany numer. Nie odbieram. Wiecie, na początku jak z gąbeczek był tak naprawdę tylko Beauty Blender, to mogliśmy mówić, no okej, być może jego wyprodukowanie jest takie drogie, on musi tyle kosztować, ale teraz tak dużo marek wypuściło podobne gąbeczki, które wyglądają praktycznie identycznie. O mój Boże, co on tu ma? W ogóle sobie go rozedrę już z ciekawości. Ugh. Ach, on ma tam podkład taki zastały, fu. Tak dużo marek ma podobne produkty, które wyglądają i działają praktycznie tak samo i kosztują grosze, więc naprawdę nie rozumiem, skąd tak wysoka cena. Znaczy rozumiem, ale wolałabym płacić mniej. Uuu, rozdarłam go sobie i jak widać nie ma robaka, ale jak już Wam mówiłam, musiałam go rozedrzeć, bo Gacuś go już jadł. Tak więc ja gąbeczki Beauty Blender lubię, będę je kupowała, ale nie podoba mi się ich cena i przez to średnio markę Beauty Blender lubię. Z tego samego również powodu, czyli cena, czyli wychodzi na to, że wszystko w tym odcinku kręci się wokół ceny. Z tego samego powodu nie przepadam za marką E O S. E O S. Marka E O S jest to marka produkująca te słynne balsamy do ust w kuleczce i też, jak dla mnie, te balsamy są po prostu za drogie. Cena takiego balsamiku do ust E O S to jest ponad dwadzieścia cztery złote, więc jak dla mnie, jak za pomadkę do ust, to jest naprawdę dużo. I okej, jego jest tam sporo i ma fajny design i ładnie pachnie, jest naturalny, ale to nadal jest dla mnie za drogo! Wszystkie zresztą produkty E O S i balsamy i kremy do rąk są jak dla mnie za drogie. No ale ktoś może powiedzieć, kurczę, no dobra, ale to jest produkt naturalny, ma dużo olejków, pewnie świetnie działa. Pewnie tak, ale nie na mnie. Mnie niektóre z ich balsamików do ust wręcz wysuszają, szczególnie ten miętowy. Wiecie, jak oglądacie mój kanał od początku, że ja mam po prostu obsesję i religijnie wyznaję balsam do ust marki Malki Alterra, kosztujący chyba cztery pięć złotych, który ma naturalny skład, którego można znaleźć na promocji, który jest świetny. Więc po prostu dla mnie nie ma potrzeby kupowania tak drogich produktów do ust, które zresztą się straszliwie gubią. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo gubię takie rzeczy. Więc tak jak mówię, za marką E O S nie przepadam. Marka numer pięć. I tu możecie się bardzo zdziwić. Jest to marka McDonald's. I czemu mówię, że możecie się bardzo zdziwić? Dlatego, że postuję produkty z McDonaldem, gdzieś wstawiam na Instastory. Nie wiem, robiłam film, jak jadłam drwala, wege drwala, więc możecie sobie pomyśleć, o co jej znowu chodzi. Więc ja markę McDonald's naprawdę lubię. Jest to jeden z moich ulubionych fast foodów. No, co poradzę, lubię fast foody. Natomiast mam jeden, znaczy mam kilka, ale mam jeden problem z marką McDonald's, co straszliwie mnie boli, a mianowicie McDonald's nie ma w swojej ofercie stałej żadnego produktu bezmięsnego. Aaaa! Żadnego wrapa bezmięsnego, żadnego burgera bezmięsnego. I ktoś może się teraz oburzyć i pomyśleć,
Co? Ale marka McDonald's nie musi teraz wymyślać wam, szalonym wegetarianom, czy ludziom na diecie, czy ludziom, którzy nie chcą jeść mięsa, jakichś burgerów bez mięsa. Ogarnijcie się, Mac nie jest po to.
Nie jest dla To nie kupujcie tam, szukajcie sobie innego fast fooda, tam są drzwi.
I chciałabym powiedzieć wszystkim osobom, które tak twierdzą, że podróżowałam po kilku krajach w Europie i w każdym z nich McDonald's miał wege opcję. I denerwuje mnie to, że McDonald's Polska nie ma wege opcji, bo wszędzie była. Wielka Brytania, Austria, była nawet na Cyprze, na malusieńkiej wysepce, a w Polsce nie! McDonald's w Polsce chyba nadal uważa, że nie ma wśród nas wegetarian. Aaaa! Albo ludzi, którzy ograniczają mięso, albo ludzi, którzy, nie wiem, akurat dzisiaj nie mają ochoty na mięso i chcą zjeść coś bezmięsnego. I jakby to jest mój problem, bo gdyby McDonald's ogólnie światowo powiedział nie, my nie robimy produktów bezmięsnych, my się specjalizujemy w burgerach i w ogóle wynocha. To okej, ja bym to szanowała. Taką mają politykę firmy, rozumiem to, nie muszę tam kupować. Natomiast przez to, że widziałam, że w tylu krajach są wege opcje, a Polska jest znowu dyskryminowana i tych wege opcji nie ma, to mi się nie podoba. Była super wege opcja, był burger Drwala wege, ale niestety tylko w ofercie limitowanej, a fajnie by było, żeby była jednak jakaś opcja, chociaż jedna bezmięsna. No, nie licząc frytek, prawda? Jeżeli ktoś się chce oburzać za to, że ktoś, kto nie je mięsa albo ogranicza mięsa, chce zjeść w maku, trudno, ale ja uważam, że jak jest się w trasie i nie ma nic innego do zjedzenia, to fajnie byłoby się zatrzymać w tym maku i mieć co zjeść. Burger King ma wege opcję, K F C ma wege opcję, Orlen ma wege parówki, a Mac, nie wiem, coś się leni. Jak mówię, jest to jedna z moich ulubionych sieciówek z fast foodami i miło byłoby, gdyby coś bez mięsa się tam pojawiło. I ostatnia marka, tak naprawdę marka tutaj wrzucona trochę żartem, jest to marka IKEA. I ja do marki IKEA nic nie mam. Słuchajcie, ja teraz wykańczam mieszkanie i moje całe mieszkanie będzie w marce IKEA. Nie oszukujmy się, IKEA ma dobre, tanie meble i dostępne od ręki. To jest super. Więc ja kocham markę IKEA, ale wrzuciłam Wam ją tutaj tak dla żartu, ponieważ ja, kiedy wchodzę do Ikei, dostaję takiego dziwnego uczucia, że znajduję się na jakiejś dziwnej, innej, obcej planecie. W sensie te tam pobudowane konstrukcje mieszkań, brak okien, to, że idziecie tam na pięć minut, a wychodzicie po dziesięciu godzinach z piętnastoma torbami, z jakimiś doniczkami, świeczkami i piętnastą poduszką, powoduje, że IKEA mnie przeraża. Ale uwielbiam IKEA i uwielbiam ich jedzenie. Jestem jedną z tych osób, które jak idą do Ikei, to muszą dostać swoje klopsiki i muszą dostać swoje ciasto tofi. Natomiast to nie zmienia faktu, że IKEA mnie przeraża, bo wtedy, kiedy do niej wchodzę, czuję się, jakbym była po prostu na innej planecie. Tak, więc to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym filmie. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie, jakie marki Wy lubicie, jakich nie lubicie, zasubskrybujcie mój kanał, spada mi pierścionek. Pa, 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 pa! Do zobaczenia!